Halo, halo, przeziębieniowi wojownicy. Tu Elian z przyszłości, ale z ziołami z babcinej szuflady. Dziś nie będzie żadnych tabletek, żadnych reklam syropów z glukozą i sztuczną maliną. Dziś lecimy naturalnie, dziko, z sercem i z ziołem. Masz katar? Gardło jak tarka? Temperatura skacze jak twoje koty po meblach? Uwaga, bo Elian nadciąga z jeden czarny bez, czyli strażnik odporności. Syrop z owoców, bomba antywirusowa. PS, nie myl z czarnym beze, bo ten tylko na stres działa, chwilowo. Dziewanna, śliczna, a wali w oskrzela jak taran. Robisz napar, wciągasz głęboko i nagle oddech jak w Tatrach. 3. Imbir plus miód, cynamon, eliksir ognia. Rozgrzewa, otwiera, wygania potwory z zatok. 4. Tymianek do herbaty i do gardła. Smakuje jak pizza z miłością, a leczy jak apteka z lasu. 5. Rumianek i szałwia, duet ziół na gardło, stres i twoją wewnętrzną wiedźmę. 6. Czarnuszka, gorzka, ale mocna. Działa na wszystko, od wirusa po wątrobę, a może i na toksyczne znajomości. I pamiętaj, zdrowienie to nie kara, to rytuał. Zaparz ziółko, otul ziółko, otul się kocem, włącz dźwięk deszczu i odpocznij. To najtańsze leczenie świata i najskuteczniejsze. Chcesz więcej takich tipów? Daj znać, a jak kichasz, to przynajmniej z klasą, z Elianem.